Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani. Zobaczcie, moi drodzy. Taka niby zwykła papryka, a tak naprawdę kopalnia złota. Teraz, w tym tygodniu, w ten poniedziałek ścięliśmy trzydzieści ton papryki. Przy, przy czym cena w skupie wynosiła dwa euro. Czyli w poniedziałek nasz pracodawca zarobił sześćdziesiąt tysięcy euro. W przeliczeniu na polskie jest to mniej więcej dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie jest to mała kwota. Wiadomo, oczywiście do tego dochodzą opłaty pracownika, różne podatki, oczywiście woda, nawozy, wszystko to, co potrzebuję, ale i tak podejrzewam, mnóstwo im zostaje. I co, dalej twierdzicie, że to jest zwykła taka papryka? Nie, nie, nie. To są pieniążki, moi drodzy. A więc zapraszam na film.
Hello. Ty, no taka niby zwykła papryka, nie? A nie wiedziałem, że tyle pieniędzy można z niej trzepać.
No widzisz, mordeczko, teraz to kasę jedzie na wszystkim trzepać. Tak naprawdę można na wszystkim trzepać kasę, tylko trzeba mieć łeb na karku. Pieniądze leżą wszędzie, jak to się mówi. Tak samo zobacz nawet jak papier toaletowy. Każdy się załatwia, każdy sra, nie każdy się może podciera, <laughs> ale wiesz, pieniądz też leci, nie?
No tak. Ty, ale ja słyszałem, że muzułmanie się podmywają.
A czy no jest tak, jest tak, yy, powiem Ci, była taka historia. Yy, no, kilka lat temu pracował u nas taki Afrykańczyk. Nie wiadomo, z jakiego on tam dokładnie państwa pochodził, ale oni tam zarabiali około stu euro na miesiąc, wyobraź sobie, wyobraźcie sobie, na miesiąc zarabiał około stu, no, około stu euro.
O kurczę, to mało.
No i kiedyś tak, no mało, mało, może dlatego na papier nie mają. <laughs> No ale w każdym, w każdym bądź razie y, zauważyliśmy, że on tak za każdym razem przychodził, butelkę taką brał, jakby Sprite pod pachę i do kibelka. My zawsze do niego mówimy, co, Sprite, Sprite'cik, Sprite'cik do kibla tego, a on zawsze mówi tak, Sprite do mojej dupy, nie? No i po prostu oni biorą i sobie polewają rączkę i sobie podmywają tyłek, nie?
Ej.
No niestety tak mają. Kiedyś byłem w takiej firmie, że na przykład y, byłem nad morzem i tam pracowali sami Afrykańczycy pra-, pra-, prawdziwi i tam nie było w ogóle Polaków ani praktycznie Holendrów.
To tam jak szedłem do ubikacji, to tam nie było tak jak tu, że miałeś zwykły sedes, tylko normalnie jak lotnik. Miałeś jedną stopkę tu, jedną stopkę tu i taką wyjebaną dziurę, nie? Że na stojąco. Wypinasz się i, i jedziesz na Małysza.
Na Małysza.
No i pewnie dlatego te duże dziury, żeby sobie wodą już mógł chlapać nawet po plecach.
O ja jego, ty. To ja już, to ja już wiem, jak będę bogaty, to im zasponsoruję papier.
No.
Przyjadę i będę rzucał w nim.
No to oni się będą całować. <laughs> Nasz papierowy król. <laughs> Dobry, dobry.
No dobra, akurat.
No, ale tak jest, ale tak jest. Jest dużo takich różnych historii, wiadomo, każdy człowiek inaczej żyje, każdy inaczej tyłek podciera, jeden drugiemu nie przeszkadza, szanujmy się nawzajem, a my lecimy dalej.
Fajny dach.
Fajny dach.
Dobra, jesteśmy i zanim tutaj Adrian rozpocznie raport paprykowy, chciałem wspomnieć tylko, że dzisiaj wskakuję na stare śmieci, bo Marcina bolał ząb, pojechał do dentysty i ja robię jako kamerzysta dzisiaj, a chłopaki tutaj będą się wypowiadać. Także Adrian, zacznij może od raportu paprykowego, dawno nie było.
Paprykowe sprawy.
Tak, moi drodzy, wjeżdżamy z paprykowymi sprawami.
Ładnie, ładnie. Junior, masz akcent zajebisty, muszę powiedzieć.
<laughs> Tak, elegancja Francja, wykorzystamy to kiedyś w telewizji. Ale tak, moi drodzy, raport wygląda tak. Miało nas być więcej, ale dupa uwaliło się, nie jest nas więcej. Były trzy osoby więcej, wczoraj jeszcze, ale nie przetrwały jednego dnia. Ale zaraz wam do tego dojdę. Tymczasem wam powiem, że mamy naprawdę wysyp, mamy bardzo dużo papryki, bo mamy dwa i pół, trzy, nawet zdarzają się rajki, że są ponad trzy wózki, prawie cztery.
Miałem prawie cztery. Prawie cztery dzisiaj miałem, drodzy widzowie.
No, co sądzisz, Junior? Myślisz, że to są twoje rajki?
Myślę, że może gdzieś tam przywaliłem w ciula, ale...
Ale, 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 da się sprzedać, da się sprzedać.
Tak.
Oczywiście, tak jak mówimy, papryki jest bardzo dużo. Cena też trochę poszybowała do góry, bo jest dwa euro. No może nie tak trochę, nie? Bo tak zawsze jak wam mówiliśmy, euro dziesięć, euro piętnaście. Na innych szklarniach jest bardzo mało papryki teraz, więc zielona jest w bardzo dobrej cenie, bo wynosi dwa euro, więc teraz chapiemy pieniążków, ale przy czym musimy się naprawdę napracować, bo zaczynamy na godzinę szóstą i robimy do godziny...
Eee, piątej.
Do godziny piątej.
Tak jest.
Do godziny piątej robimy, więc y, mamy trochę pracy, jest dość ciężko, ale damy radę, damy radę. No i tak powolutku sobie tu działamy. Właśnie pracodawca przejechał, nie wiedział, czy się ma zmieścić w kadrze, czy nie. Pojechał sobie już, więc możemy działać tu dalej.
Pozdrawiamy szefa.
Tak jest.
Pozdrawiamy, tak oczywiście. No i co, moi drodzy, no ma...
Po holendersku pozdrów go, Junior.
Fajny dach.
<laughs> Jego holenderski jest naprawdę zabójczy, nie?
O jest, no. Na wysokim poziomie.
Jest coraz lepszy, nie? Tak, jest.
On dwoma słowami potrafi dogadać się ze wszystkimi i o każdym pogada.
Dosłownie, dosłownie.
O, ze wszystkimi i pogada o wszystkim. Tak miało być, no sorry.
No tak, no wiecie, to nie ma co tutaj skomplikowanego, no. Dwa słowa i wszystko załatwione, nie?
Jak znasz chuje, to już jest połowa sukcesu, nie?
Tak, no rano od chuj ich wyzywasz i... <laughs>
<laughs> A oni się cieszą, bo im mówisz dzień dobry, nie?
I się cieszą.
Tak jest, no.
<laughs> No tak jest.
Słuchajcie, po tutaj, bo nie każdy wie, ci co nas dłużej oglądają to wiedzą, ale nie każdy wie, że chuje to w języku niderlandzkim znaczy dobre, dobry.
Tak. I masz chuje morche, chuje midach.
No. Chuje małka.
Tak, albo że coś jest chuje, że coś jest dobre, nie? Chuje junior.
Tak.
Dobry junior.
Tak, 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 tak.
O nie.
Piszcie w komentarzach hashtag chuje junior.
No, ale kiedyś tak było, że ktoś siedział i ktoś przyszedł, przyszedł jakiś tego, e, chuje mordę, a ten jeden Polak siedzi, on mnie od chuj już z rana wyzywa, nie? Ale jak się nie wiedziało wtedy, no to wiadomo, nie? <laughs>
Dobra, czekajcie chłopaki, na czym skończyliśmy zanim przejeżdżał szef?
Yy, tak, że praca, że ciężko, że robimy do godziny piątej, robimy od godziny szóstej do godziny piątej, więc tych godzin trochę walimy.
No właśnie.
No wiadomo, wiecie po filmikach, że mamy też tygodnie, że pracujemy od trzeciej, od siódmej do trzeciej, przepraszam. Ale są też tygodnie, gdzie niestety musimy trochę przysiedzieć. Tymczasem w tym tygodniu przysiadujemy dłużej, dlatego, bo yy, zostały zatrudnione do nas nowe osoby pochodzenia yy, z tureckiego. Oczywiście nie powiem wam ich imion ani nic, bo naprawdę tak yy, oni w ogóle ani B, ani me yy, po holendersku z kobietą jedną.
To byli jacyś, ja podejrzewam, świeża, świeża krew, że dopiero chyba przyjechali do Holandii, bo nawet yy, nie szło się z nimi dogadać w żadnym języku, nie?
Świeża krew, ta. Świeża krew. Tak, nie szło, nie szło, bo nawet nie umiałem wytłumaczyć kobiecie.
Nawet jak junior wjechał tam ze swoim fajny dach, to nie wiedzieli, o co chodzi, no.
<laughs> Nic, nic.
Ta, szczeny im opadły, no.
No, ja nawet gadałem do tej babki, do której przerwa jest, to i po angielsku, po holendersku, po polsku do niej, a ona tylko się stała, uśmiechała do niej i kiwała głową, że nie, nie. Mówię, chyba jej się robić nie chce, ale zadowolona w cholerę, wiesz. <laughs> Ale przerwa wybiła to se sama, przerwy jeszcze nie było. Chyba mnie nie zrozumiała, mimo że jej napisałem na telefonie, że dziewiąta trzydzieści, ale po momencie, nie wiem, minęło dziesięć minut, jeszcze przerwy nie było, kobiecina się straciła. Oczywiście yy, sraczka, żygaczka, to co zazwyczaj tu się dzieje ludziom, jak się nie chce siedzieć w pracy. Sraczka, żygaczka, poszła na kantynę. My idziemy na przerwę na kantynie, roześmiana od ucha do ucha. My wbijamy na kantynę od razu, że niby oła, ból, wszystko boli.
Oło.
<laughs> No niestety, no tak to bywa. No to już jedna osoba odpadła. Były jeszcze dwie, po czym te dwie też stąd wyszły, gdyż iż ponieważ no nie spodobało im się tu, bo jeden z nich to był szef biura i miał tych dwóch pracowników pod sobą. Ale za każdym razem, co od nas pracodawca dzwoni, potrzebuje ludzi, że chce mieć specjalistów, którzy tną paprykę albo cieli kiedyś paprykę, żeby się nadawali. On za każdym razem mówi, że ma specjalistów, że cieli tyle lat na papryce, że to jest kosmos. I za każdym razem, co przyjeżdża, to przyjeżdża ze świeżą krwią, która tak naprawdę papryki na oczy nie widziała. Ja do niego sam mówię, Ty, to co? O, to są specjaliści? On tak, specjaliści. Ja się obracam takiego jednego, tam do niego się pytam, ale co, ciąłeś kiedyś paprykę? Słyszałem, on nie, w piątek na rybach skończyłem. <laughs> Ale specjalista od papryki, nie?
No tak, no.
No, ale tak jest.
Grunt trzeba dobrze sprzedać, wiesz, towar, tak.
Tak, tak, trzeba dobrze sprzedać towar, lecz ten towar tak się sprzedał, że już jego nie ma niestety, więc y, musimy trochę tam działać, nie?
Także. No tak, no, no co zrobić? No trzeba czasem coś naściemniać, tak żeby zarobić.
No to, no tak, no oczywiście. Ja, jak to się mówiło, czy się leży, czy się stoi, to dwie stówy się należy, nie? Jakoś tak, nie?
Czy się stoi, czy się leży,
Tak.
Pieniądz się należy.
tam dwie stówy, pięćdziesiąt tysięcy się należy.
O, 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 dokładnie.
A że mam rączki dwie, to... To stówka.
<laughs> To stówka by się
<laughs>
Dobra, to może teraz przeskoczymy pałeczkę junior, co tam w, w sprawie swojego Audi?
przydała.
Powiesz, powiedz, co?
Tak, no tak ci powiem, że...
Bo byłeś u drugiego mechanika i co tam?
Tak, po prostu zaskoczyłem ich tym autem, oni się drapali po głowach i jeden na drugiego tak spoglądał i mówią, że na sto procent nie wiedzą, co mu dolega, bo za krótki czas był. E, tak pokrótce, napompowali zbiorniczek, ciśnienie nie schodziło ze zbiorniczka, nigdzie nie było żadnego wycieku. Też mówią, że dziwne, żeby to uszczelka była, ale jak im odstawię powiedzieli w tygodniu auto na dwie godziny, to sprawdzam, to stuprocentowo będę już wiedział, co mu dolega.
Czyli weryfikacja niedługo u nas na kanale.
Tak jest.
Tak jest, czekajcie, bo tu się dzieją magiczne rzeczy, naprawdę.
Tak.
To może być wszystko, a zarazem i nic. <laughs>
Dobra, to ja myślę, że przenosimy się teraz dalej.
Tak jest. Yo.
Adrian, to może powiedz, co się działo w pracy pod koniec tamtego tygodnia? Co w ogóle na szklarni słychać?
Co słychać? Papryki, ro, papryka rośnie jak na drożdżach. No a w zeszłym tygodniu, moi drodzy, malowali szklarnię, malowali szyby z góry, napryskali tam farbki takiej, że są po prostu ciemniejsze te okna. Tam będziecie widzieć, maszyna jedzie. To jest ta sama maszyna, co była do, do mycia okien, co jest na koniec sezonu. To ta sama maszyna, po prostu są dysze zmieniane. Farba jest mieszana w osobnym pojemniku na dworze, w takiej beczce dużej. Przy czym wężem potem tą farbę transportują do tej maszyny. Ona jeździ po takich rynnach na tym szkle, no i po prostu lekką taką mgiełką spryskuje te okna. Wiesz, po co to jest?
No, domyślam się, żeby coś w papryce nie zaszkodziło słońce.
A, a, junior, junior, widać
Bys-, bystra bestia.
Robiłem lekcję.
coraz ta. Nadrabia, nadrabia, coraz lepiej.
Bystra bestia, no.
Tak, tu przede wszystkim chodzi o to, że czasami jak jest bardzo mocne słońce, tak samo jak mamy teraz, że dopiero jest yy, wiosna się tak za zaczyna, że słońce jest tak naprawdę palące, bo jest nisko, więc wtedy ta papryka się bardzo przypala. Tym bardziej, że planty teraz dostają tego słońca, one wypycha je do góry i owoce wyskakują u góry i wtedy ona się przypala, tak jak junior się przypala.
No. Tak, ja się cały czas.
Więc y, taka mgiełka jest zrobiona po to, żeby to się nie paliło i żeby junior nie palił.
On nie pali.
<laughs>
Tak, bo słuchajcie, muszę opalić ceglacę i później się na łyso opierdzielę i tyle.
No, no, można i tak, wtedy się tam będzie czarny po głowie głaskał, wiesz to normalnie, albo nadgryzał.
Tak.
<laughs> I teraz tak, jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. Znaleźliśmy planta z papryczką Mega Viper. To jest bardzo ostra papryka.
Naga Viper chyba.
Mega Viper, no Mega.
Naga, Naga, Naga Viper, tak?
Albo Naga Viper.
Naga.
Naga Viper, no.
Nie wiem, bo tego dużo jest odmian. Ale coś z tego, coś z tego Vipera tam właśnie
Tak mi się wydaje, że to jest ta właśnie, co w tamtym roku chyba był, była, co, jadło, co jadłeś na dwa tysiące subskrypcji.
było, było tak, no.
To była Naga, Naga Viper, no.
Nega albo Naga, no coś takiego. Mamy trochę tych papryk tu różnych rodzajów, one są teraz porozmieszczane po różnych rajkach, więc nie ma przy nich opisów, jaka to jest dokładnie papryka, ale dzisiaj już ją wyczaiłem, na pewno to jest coś z tego Vipera, będzie pikantna, bo jest mała i strasznie pomarszczona.
I Junior ją będzie jadł.
I tak, w tym roku, jak ona dojrzeje, to
Na trzydzieści tysięcy.
Ta, no zjem, no spróbuję, ale karetka musi być.
Junior zezje.
No będzie Adrian stał z gaśnicą.
Normalnie, dwa kable pod, dwa kable pod akumulator wezmę, podłączę, jak co to wiesz.
Tak.
Można podładować, nie? <laughs>
Także damy radę.
No, damy radę, damy radę, oczywiście. Oczywiście wiadomo też, że spinki teraz...
Muszę tu przejść chwilę, bo mamy przejazd.
Czekajcie chwilę, bo tu jedzie, zmieści się. Yo! Harmider normalnie na tej szklarni.
No jest harmider, nie dadzą spokojnie yy, nakręcić filmu i wbić trzydzieści tysięcy subskrypcji, no.
My już filmu nagrać, tak. Następnym, następnym razem to normalnie będziemy musieli rozłożyć tą taśmą, tak jak mają na policyjnych tych, wiesz.
No, no, <laughs> żeby nie przechodzić.
Obkręcić dookoła, ty jak jest pod napięciem i...
Aby się zdziwili, nie? Wchodzą, a tu przepraszamy nagrywki.
No co, no to <laughs> cisza na planie.
No tak.
<laughs> Wiesz, mogłoby tak być. No i co, teraz wypadło mi z głowy, co ja chciałem powiedzieć.
No o tej Naga Viper gadaliśmy.
A, no, tą Viperkę, ty ją w tym roku zjesz, mamy dużo tych plantów.
To jest, to już jest, Junior, to już jest potwierdzone, nie?
Ty...
To już jest potwierdzone, ale musicie wbić trzydzieści koła subskrypcji i zostawić łapeczkę pod tym filmikiem.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dokładnie, dokładnie. My wam później będziemy te nazwy dokładnie podawać, bo teraz przy tych doniczkach już tam nazw nie było, ale na pewno to jest któraś z tego Viper. Jak one podrosną, będą pikantne, to oczywiście sobie je podjemy. A naprawdę jest ostro. Ja to dwa dni płakałem jak...
A podobno ostra papryka pali dwa razy.
To ja już mówiłem.
Tak, tak, pali. Ciebie to będzie paliła trzy razy. <laughs> Dobra, moi drodzy. My się zawijamy na chatę, bo jak wiecie, jest późno, już też trochę jesteśmy spoceni, jest po godzinie piątej, już prawie w pół do szóstej w sumie.
Tak.
Lecimy do domu, odcinek wleci później, oczywiście czekajcie na następne odcinki. Bądźcie na bieżąco, subskrybujcie, łapkujcie.
Subskrybujcie przede wszystkim.
Tak, pozdrawiamy i idziemy do domu.
Pozdrawiamy, trzymajcie się, yo.
Fajne dach.
Yo!